Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku to ZUS będzie przyjmował i wypłacał wnioski o nowe świadczenia Rodzina pięćset plus. Natomiast gminy będą kontynuowały wypłaty przyznanych już świadczeń do końca okresu, na jaki zostały przyznane, czyli do końca maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nie trzeba w tej sprawie składać żadnych nowych wniosków. Nowelizacja ustawy o pomocy państwa w wychowywaniu dzieci przenosi ustalanie uprawnień do świadczenia wychowawczego oraz jego wypłatę z gmin do ZUS. Zmienia się także sposób wypłaty świadczenia. Zgodnie z nowelizacją świadczenia będą wypłacane wyłącznie bezgotówkowo na wskazany przez wnioskodawcę numer rachunku bankowego.
Program pięćset plus będzie przechodzić do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych stopniowo, pewnymi etapami. Te świadczenia, które są wypłacane obecnie przez gminy, nadal będą wypłacane przez gminy, ale do końca okresu, na jaki zostały przyznane, to jest do końca maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeśli w tych sprawach mamy jakieś pytania, należy kontaktować się wciąż z pracownikami urzędów samorządowych. Natomiast w przypadku złożenia wniosków od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, te wnioski należy już kierować do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych według nowych zasad.
Co ważne, wnioski o przyznanie świadczenia pięćset plus od pierwszego stycznia przyszłego roku będzie można przesyłać tylko drogą elektroniczną na platformie usług elektronicznych P U E ZUS, portalu Empatia lub przez bankowość elektroniczną.